Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w grze dotyczącej bajki Żółwik, Sammy i spółka. Dzisiaj sobie zagramy, słuchajcie, w taką oto prostą grę, chciałbym Wam ją pokazać. No i zobaczymy, gdzie kryją się karty e, związane z żółwikiem samym. Słuchajcie, tu jest jakaś rybka i zobaczmy, tu jest jeszcze jakaś inna, więc musimy połączyć te, słuchajcie, te karty. O, już będzie tutaj pierwsze połączenie, odnaleźliśmy. Odkryj parę kart z takimi samymi obrazkami, więc zobaczmy, może się uda w końcu odkryć. O, tu będzie kolejna para kart. Bardzo ładnie nam się to udało. No i tutaj kolejna, super. No to na następny obrazek. Teraz mamy więcej kart i musimy odnaleźć te rybki, tak żeby pasowały do siebie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart. Tym razem poprzednio było sześć albo cztery, już nie pamiętam. Ale odnajle-, odnajdziemy tutaj rybki. O proszę. Ta karta nie pasuje do siebie. O, ale te jak najbardziej pasują. Bardzo fajnie. Idzie nam, myślę, że bardzo dobrze. O, okej, dobrze. No i tutaj kolejne, słuchajcie, te karty. I tutaj kolejne, jak widzicie, pasują do siebie. No i tu również ten poziom, słuchajcie, się udało. Tu mamy więcej kart, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście kart, moi drodzy. Zobaczmy. Ok, te karty na pewno do siebie nie pasują. Ale już wiemy, już wiemy, słuchajcie, że tutaj i tutaj będą podobne karty, podobne obrazki. O proszę, tutaj również. I tutaj również, więc idzie nam bardzo super, świetnie. Ok. A tutaj nie pasuje do siebie, ale to już tak, ośmiorniczki tam były. Proszę bardzo. No i słuchajcie, ta karta i ta. I jak widzicie, następny obrazek teraz dostaniemy. Tym razem jest ich znowu dwanaście. trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No dobrze, te karty na pewno do siebie nie pasowały. Zobaczmy te, ale tu już mamy kolejną, pierwszą parę, którą udało nam się uzyskać. No i szukamy kolejnych, moi drodzy, kolejnych par. Ale tutaj już będzie też kolejna. No i lecimy dalej. O proszę, tu i tu, tak? Czy nie? Czy tu jest ta pani i tu jest pani rybka, więc tutaj nam się udało jak najbardziej odgadnąć. Ale teraz stoi przed nami nie lada wyzwanie, bo jeszcze zostały nam dwie karty.
Moi drodzy, więc tutaj na pewno też się nam uda cel osiągnąć. No i tutaj mamy kolejną z tych kart. Mamy kolejny obrazek. Słuchajcie, o, teraz są inne, jak widzicie. No i tu już widać, że mamy kolejną parę. Wyśmienicie nam idzie. No dobrze, tutaj rybki są. O, tutaj jest kolejna para. E, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się podoba. E, też oglądacie. Napiszcie w komentarzach, czy oglądacie e, właśnie przygody, e, przygody tutaj tej bajki, tę bajkę, którą właśnie tutaj Wam pokazuję. Mam nadzieję, że Wam się ona podoba. Napiszcie, czy Wam się przygody żół, żółwika Samiego i spółki podobają, czy lubicie oglądać tę bajeczkę. No i dobrze, okej. Tu będziemy mieli kolejny obrazek, jak widzicie. No i czas na kolejne. Proszę, tu. No i ostatnia para, te rybki takie. No i mamy jeszcze jeden obrazek, który chciałbym Wam pokazać dzisiaj. No i zrobimy sobie to. Tak troszkę szybciej pomyślimy nad tutaj, nad tymi rybkami. Proszę, kolejna para. Zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Ok, tutaj jest kolejne. Kolejne rybki pływają sobie. Ok, tu jest jedna para. Tutaj druga. No i ostatnia. Bardzo ładnie. No i mamy jeszcze kolejny obrazek. Tym razem też, popatrzcie, bardzo szybko to odsłonimy. Mam nadzieję, że się cieszycie z tego powodu. Proszę bardzo. Ok. No i jak widzicie, bardzo szybko, bardzo łatwo ten obrazek nam się udało. Pamię-, pamiętaczek, tak się nazywa ta gra. Pamiętaczek. Dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam. Pa, pa, pa. Do zobaczenia. Cześć!